Wypowiadam wieku. Dobrze. Rozpocznijmy najpierw modlitwę, a potem konferencją. Jak Państwo słyszą, no, szanowni duchowni, którzy tutaj głoszą te nam nauki,
A tu Kazimierz, jesteśmy na wycieczce w Fatimie.
no jakby no nie chcą podejmować, ciągle nie chcą podejmować istoty przesłania fatimskiego.
Dzisiaj 29 kwietnia, poniedziałek.
Opowiadają no o matce, że jeden, że blisko, drugi, że jej powierzymy. No niby to wszystko jest dobrze, dobrze. Ale to nie jest specyfika Fatimy. My nie po to żeśmy tutaj przyjechali. Nie po to Maryja zadała sobie trud przychodzenia przez tyle miesięcy i potem dalej i dalej kontynuacji tego dzieła, żeby no tylko o tym opowiadać. No ale no cóż, tego nie zmienimy, więc sami róbmy to nieco inaczej. Dobrze, a zatem rozpocznijmy pieśnią, której jeszcze żeśmy nie rozpoczynali, litanią loretańską. Strona 45, jeżeli ktoś nie zna na pamięć w naszych śpiewnikach. To litania, która pokazuje nam postać Maryi, ale postać Maryi jakże bogatą. Postać Maryi, która jest matką, która jest panną, która jest zwierciadłem sprawiedliwości, która jest i tak dalej, i tak dalej. Kilkadziesiąt tytułów, w których zawarta jest jedna i jedyna postać. I warto jej się w takim aspekcie przyjrzeć, podziwiając ją i jakby naśladując w swoim życiu.
145.
Strona 45, tak jest.
45.
45. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Panami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami.